Hejka! Witajcie w kolejnym vlogu na naszym kanale. Z tej strony oczywiście Lizbeth
i Karolina. I dzisiaj, w dzisiejszym vlogu będzie coś nietypowego, ponieważ nie będzie jazdy, ale będziemy Wam pokazywać, gdzie jakby nasze konie stoją, gdzie, na przykład na którym padoku i gdzie trzymamy nasz sprzęt jeździecki. Postanowiłyśmy, że coś takiego Wam nagramy, żebyście też wy zobaczyli. No i tak.
I jeszcze chcę Wam powiedzieć, że zapisałyśmy się z Blue i Sparkle na zawody, także niedługo też pojawi się jakiś vlog z zawodów.
Albo z treningu, ale już bez zbędnego przedłużania.
Zapraszamy do oglądania!
No dobra, a więc my jesteśmy w paszarni. Tutaj jakby w tych, tutaj są różne takie szafki, gdzie i osoby, które są tutaj w tej stajni, trzymają na przykład jakieś tam suplementy dla koni i w ogóle tutaj jest siano, którym właśnie stajni te worki z sianem jakby wypełniają, no. I tak. A tam, no tutaj jakby są różne takie suplementy, jakieś takie, nie wiem, czyjeś, czasami my właśnie w tych szafkach trzymamy, nie będziemy wam ich teraz pokazywać. No.
Tutaj mamy jakieś antybiotyki czy coś takiego, nie wiem, jakieś coś takiego specjalnego, czy coś, no, takie to też prywatne.
No i teraz sobie od razu pójdziemy do siodlarni, gdzie trzymamy sprzęt dla jesteśmy w siodlarni.
Teraz
Jak widzicie, tutaj znowu są takie szafki. Tutaj my też trzymamy swoje szczotki. I tam na górze też są czyjeś, ale no po prostu nie ma pudełek, gdzie sobie trzyma, nie wiem, szczotki. A tutaj są wieszaki na siodła. Naszych siodeł aktualnie tutaj nie ma, ale normalnie tutaj trzymamy. Nie będziemy wam chyba pokazywać, który wieszak i tak dalej, no bo to raczej was nie interesuje. A tutaj są ogłowia. Też tutaj nie ma naszych ogłowi, bo no tak, <laughs> po prostu ich tutaj nie ma. I jak widzicie, tutaj też są takie lampki.
No i ogólnie tutaj też nie za bardzo my trzymamy te ogłowie i w ogóle nie za bardzo ktoś tutaj trzyma, dlatego że większość osób po prostu ma te ogłowia w swoich szafkach albo no, w szafie takiej, którą każdy tutaj ma.
Którą, no tą szafę, no w pace <laughs> właśnie wam zaraz pokażemy naszą pakę, także my mamy wspólną.
Pace.
No, więc teraz pokażę wam, gdzie naszą pakę. No dobrze, a więc tutaj widzicie, tu stoi właśnie nasza paka. Jest ona taka dosyć duża, no ale dlatego, że my z niej korzystamy we dwie. Ona jest tutaj obok myjki.
I Steve się zgodził, żeby ona tutaj była jeszcze w innych miejscach. Niektórzy też mają swoją pakę. I tak, w ogóle też tutaj czasem mamy teraz właśnie, tutaj mamy te ogłowia i tak dalej. A siodła tam trzymamy, ale no po prostu teraz jakby nie ma tam tych siodeł. I teraz przejdziemy do koni, żeby już nie przedłużać. Pokażemy Wam, w których boksach od wejścia one stoją. I później jeszcze Wam pokażemy, na jakich padokach, bo zaraz konie wychodzą na padok, także będziemy mogły Wam pokazać. Więc jesteśmy przy koniach i najpierw pokażemy Wam, gdzie stoi Prince i Forsycja.
Więc Prince i Forsycja stoją w sumie tak bardzo daleko, <laughs> najdalej chyba, w dwóch ostatnich boksach od wejścia. Tutaj mamy 4 boksy i tutaj jest tak, że stoją w tych boksach 3 konie.
Tam jest wejście.
I właśnie grę, tutaj, no tam z przodu nie, nikt, żaden koń nie stoi, a tutaj stoi Prince i Grace, Prince i
Forsycja. No i wcześniej tutaj stał Blue, ale trochę jakby po prostu my wynajmujemy te boksy, więc tak zmieniłyśmy, że po prostu w tym boksie będzie stała Forsycja. No, żeby po prostu tak, no, ona, ten boks jest troszkę większy i tak bardziej jest z brzegu, przez co będzie nam na przykład łatwiej tutaj zaczepić kamerkę, żeby zobaczyć, jak już ona będzie niedługo miała właśnie te źrebaki, żeby wszystko poszło dobrze, to właśnie tutaj tak zmieniłyśmy. No i raczej chyba tutaj już zostanie, ale to jeszcze zobaczymy. I teraz pokażemy Wam właśnie Blue i Sparkle. I teraz jesteśmy przy Sparkle i przy Blue. Jak widzicie, oni stoją naprzeciwko Forsycji i właśnie Prince'a.
No i tam jest wejście znowu. Tam właśnie stoją.
I tam, jak możecie zauważyć, jest taki jeszcze inny koń i to jest Juniper.
No a tam obok właśnie Blue stoi jeszcze koń, ale no taka klacz, ale ona jest teraz na jeździe. No i teraz w sumie tam stajenna, sprząta boksy, także No może kiedyś wam ją pokażemy, no ale zobaczymy, czy nam się uda.
No i my w sumie teraz wyprowadzimy nasze konie też na padok, bo jakby można powiedzieć, że my, skoro jesteśmy w stanie, to je wyprowadzimy. No i właśnie teraz jest pora, kiedy konie wychodzą na padok, także pokażemy Wam, na których padokach które konie stoją. Także no, więc widzimy się z Wami za chwilę.
Na chwilę.
Jesteśmy na łące, na padoku, takim ogromnym padoku, gdzie stoją Sparkle i gdzie stoją w sumie wszystkie nasze konie. No i teraz Wam pokażemy, jaki ten padok tam jest tam dalej, jak on pięknie wygląda.
Ale no tutaj też stoi Forsycja i Prince, ale na razie oni nie wychodzą na padok, bo zaraz weźmiemy Forsycję na lonżę i potem wyjdzie na padok, ale ona tutaj stoi, no a Prince jakby teraz na razie nie wychodzi za bardzo na padok, no bo...
Żeby uważał właśnie na te swoje nogi.
I zobaczcie, jak tu jest pięknie, jak duża jest ta łąka, no po prostu cudownie tu jest.
No i zmieniłyśmy w sumie też zdanie, bo trochę nam zależało, bardzo nam zależało na tym, żeby tutaj konie miały takie dobre warunki. Zobaczcie, tam są jeszcze inne, takie białe, z białym płotem padoki, ale jeden to jest padok dla ogierów, a drugi to jest chyba padok dla, nie wiem, jakieś tam po prostu inne konie stoją, bo my właśnie chciałyśmy, żeby nasze konie tam są bardziej takie też, no właśnie stały na takim większym padoku i tutaj właśnie stoją.
No i jeszcze tutaj, jak widzicie, są inne konie. Tutaj są chyba same luzytany, z tego co wiem. I one stoją bez derek, bo nie są ogolone. <laughs> Także dlatego jakbyście mieli jakieś pytania.
No i w sumie tak wygląda padok, gdzie są nasze wszystkie konie. No i jakby to tutaj właśnie stoją już po prostu później nie będziemy wam nagrywać, jak tam Forsycja i Prince są na tym padoku, bo po prostu no, pokazałyśmy wam go teraz, więc jakby no bez sensu byłoby jeszcze raz pokazywać, że na tym padoku są. Także no zobaczymy się z wami za chwilę i prawdopodobnie się już pożegnamy.
No i to na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę.
No i my mówimy wam pa pa!
Pa, pa!